Co myślisz, kosimy dalej czy nie?
Cześć. Ja chyba nie, bo przeszło, ci powiem. Nie, nie wiem jak kombajn, czy daje ci radę, wiesz?
No, no, no. Nie, nie, normalnie, jeszcze nawet, nawet jeszcze kurzy, nie?
Żeby nie rozwalić.
Zobacz.
No.
Bo tylko z góry te pierwsze dostałem łuszczyny.
No mam nadzieję, kur...
Ale rzepak ci jest suchy jak cholera, wczoraj już był, już sześć i pół miał.
Sześć i pół miał?
No, no.
To przyjedziesz, to leje, nie?
<laughs> No. A zaraz następna chmura idzie, patrzyłem na mapie, także może się uda to skończyć.
A coś idzie znowu, kolejna fala?
No, no, no.
No teraz niedużo dało, nie? Także to, wiesz, na przyczepie to tam przeschnie przez jeden dzień.
No nie, no. Ja zawsze koszę, dopóki jeszcze się kurzy, nie?
No, no, no.
Rzepak ma zaolejanie, ma czterdzieści zaolejania.
To?
No, nasz miał czterdzieści nawet i pół.
A to sprzedaliście już coś?
Jedną przyczepę tylko sprzedaliśmy.
O, to ładnie.
No, no, ma czterdzieści i pół?
No podobno mają, nie? Szczególnie, no szczególnie, no niby te nierandapowane to mają olej, nie?
No, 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 no. Ale ciężko bardzo się kosi w tym roku te rzepaki. Sam widzisz, że wol-, wolno jadę, kurde, bo ta słoma jest zielona, powiem ci.
No. Ciekawe co z tego będzie, bo tu ogólnie plantacja miała iść do likwidacji, bo on nie chciał powschodzić w ogóle.
No, no, no. No widać, nie? Widać takie koła duże.
No.
Też jakby za rzadko był zasiany, tak mi, albo mi się wydaje.
No ci powiem, że nie zszedł, nie? Był zasiany i nie wyszedł, nie?
Aha, nie wszedł.
I ojciec był wkurzony, chciał go zlikwidować, nie? Ale już go potem zostawił, bo zaczęło się, wiesz, coś tam pokazywać i...
Hmm? Ale jeden zbiornik już dało prawie, trzy czwarte w sumie było, nie było zbyt innego.
No, zobaczymy coś tam. By dwie i pół tony dało tutaj, to nie byłoby źle.
No, no, dokładnie. No mówię, takie place zielone, to mówię, to tam nie ma szans na to czekać nawet.
Bo tam, no. Tak. Już pewnie byś się przestawił na zboża, nie? Kurde, my cię tu męczymy.
Nie, spokojnie. Mam dzisiaj, nie, wczoraj kosili, pszenicę już kosili. Ale jeszcze się kurzy, to nie jest źle, to jest suche.
Nieźle tam.
Nie.
Strąki. Chodzi o to, że ziarno. Jak jest suche ziarno, to ci powiem, to tam odparuje.
Dokładnie.
Jak tam troszkę popadało, to nie przeszkadza, nie?
Tak. Mm.
Tylko wiesz, chodzi o te wilgotne, to wtedy jest padaczka, nie? Jak jest mokre ziarno, niedojrzałe, to...
A, wszystkie takie zielone, nie? Stronki takie widać.
No.
Mocne jeszcze jak cholera, a w środku ziarno już dojrzałe jest, nie?
No, no, tak, tak.
No. Bizonem to w tym roku bardzo, bardzo ciężko by się kosiło.
Idziemy, pomożemy Marcinowi rozszczepić header. Za chwilę zaczepimy. Także akcja rzepak zakończona. Tamte pole bardzo kiepsko, nie wiem czy dwie tony dało. Za chwilę wejdziemy na przyczepę i wam pokażę.
Pogoda się uspokoiła, wstawimy przyczepę i pojedziemy po obiedzie uprawić ścierniska. Cześć, kto zaczepia? Ty pokazuj.
Masz to kierować.
Także tak to wygląda.
No.
Co robili problemy z rejestracją?
No ludzie, bo tam z tego, że byłem, to, to nie było nikogo, nie?
Aha.
A ona mówi, jak pan nie zamiast tego, że dzwonisz, nie?
No, no, no.
No to dzwonię i tego, nie?
Łatwa rejestracja P Z L C R dziewięć sześć. Moja data urodzenia dziewięć sześć C R. New Holland C R i dziewięć sześć. Powiem wam, że od strony drogi rzepak był ładny, ale tam gdzie już była ta piątka i gdzie on nie powschodził na jesień, no to była żenada, masakra. Było, był cały taki zielony, był syf. Jaki widzicie, zobaczcie teraz. Pamiętacie, jak był ładnie wymucony tutaj za rowem, a zobaczcie, jaki tu jest syf. Tego jak na razie nie będę wsypywał do zbiornika. Musi to odparować, musi to wciągnąć. Bo ziarno suche jest, ale zobaczcie. To może już troszkę, troszkę miejscami e, zepsuć, zepsuć rzepak w silosie, także, także niech to będzie jak na razie na przyczepie. Ciężko mi tutaj coś więcej powiedzieć. Wy ocencie, czy jest tu sześć ton, czy nie ma sześć ton. Ojciec mówi, że troszkę więcej jak sześć ton. Sąsiad mówi, że też, też jest troszkę więcej jak sześć ton. No to z dwóch hektarów, z jeden dziewięćdziesiąt dwa byłoby to około trzech ton z hektara. Czy dobrze, czy źle? Jak na tą padaczkę wydaje mi się, że okej, rzepak miał być do likwidacji. Ale, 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 ale z drogi wyglądał bardzo ładnie. Ja oprysków nie robię, nie widziałem, jak on wygląda tam dalej. No i wyglądał masakrycznie z perspektywy kombajnu, wyglądało to bardzo, bardzo kiepsko. I nie będziemy jednak mieli pełnej ciężarówki, jak, jak będziemy chcieli sprzedawać rzepak. Także będziemy troszkę musieli gdzieś rzepaku kupić albo się z kimś dogadać, jak będziemy chcieli sprzedać ten nasz rzepak, bo Bo z tamtego, z tamtego pola niech będzie około cztery i pół tony maksymalnie, liczmy cztery tony. cztery tony z czterech hektarów to jest szesnaście. I tu mamy e, szesnaście. I tu mamy trzy tony z hektara, czyli sześć ton. szesnaście plus sześć to mamy dwadzieścia, dwadzieścia dwie tony. Na ciężarówkę wejdzie dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć nawet. Także będzie nam troszkę tego rzepaku brakować. Jak byłaby tam lepsza gleba, może ten rzepak by nie zginął, to byłoby idealnie na ciężarówkę. No niestety będziemy musieli tego rzepaku dokupić bo do sprzedaży, bo na ciężarówkę nam nie wejdzie. No i to tyle w dzisiejszym filmiku. Czyli schodzę i żegnam się z wami. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pozdrawiam.
I akcja rzepak zakończona.